Obecnie uważamy historię za liniowy progres w ewolucji człowieka, od prymitywnego łupania kamienia poprzez starożytne cywilizacje i średniowiecze, aż do najnowszych odkryć współczesnych czasów. Jednak często prześmiewczo mówimy również, że historia lubi się powtarzać, albo jak ujął to Mark Twain, historia nie powtarza się dosłownie, lecz się rymuje. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam, że może to być bardzo, ale to bardzo trafne stwierdzenie. Zobaczymy, że historia naprawdę powtórzyła się w kolejnym cyklu zodiakalnym, który nie jest niczym przypadkowym i że nie jest to wyłącznie powtórzenie jednego wydarzenia, lecz całej serii wydarzeń rozpiętej w przedziale kilkudziesięciu lat. Ja mam na imię Aleksander, jestem badaczem i autorem książki Déjà Vu, czy wszystko już było, dotyczącej zaginionych cywilizacji i cyklicznego czasu. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać, że historia lubi się powtarzać i że czas naprawdę może być w jakimś sensie cykliczny. I tak naprawdę pomimo tego, że współcześnie uważamy, że czas biegnie liniowo, to w wielu, ale to wielu tradycji naszych przodków czas był tak naprawdę cykliczny. Czy to spojrzymy na cykle czasu Greków, którzy twierdzili, że raz jest złota era, potem jest srebrna era, brązowa i żelazna, czy to spojrzymy na jugi w starożytnych Indiach, które też były cyklami czasu i były bardzo tak naprawdę podobne do tych epok greckich, to w wielu, wielu tradycjach znajdziemy informacje o cyklicznym czasie i o tym, że no niektóre rzeczy muszą się powtórzyć, aby na przykład ludzkość mogła wyciągnąć dane wnioski. Gdy nie wyciągniemy wnioski, gdy nie wyciągniemy wniosków, gdy popełnimy ten sam błąd, gdy nie nauczymy się z naszej historii, to niestety, jak to powiedział Winston Churchill, będziemy musieli tę historię powtórzyć. I stąd też powtarzająca się historia i przykład, który został oryginalnie odkryty przez dwóch francuskich uczonych, Michaela Helmera oraz François Massona, których to pracę przejął dalej David Wilcock, amerykański badacz, który zauważył jeszcze więcej bardzo ciekawych podobieństw. Będzie tutaj mowa o powtórzonej historii starożytnego Rzymu oraz dziewiętnasto- i dwudziestowiecznych Stanów Zjednoczonych. Jak już za chwilę sobie zobaczymy, to nie będzie tak, że znajdziemy jakieś jedno podobieństwo, lecz będzie to tak, że historia powtórzy się dokładnie dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat później, czyli dokładnie tyle, Ile wynosi jedna epoka zodiakalna i nie będzie to jedno podobieństwo, lecz będzie to cała seria wydarzeń bardzo, ale to bardzo zbliżonych do siebie. Będą w nich podejmowane te same decyzje, a nawet możliwe, że będą w nich występowały te same postacie, czyli możliwe, że te osoby musiały się zreinkarnować ponownie, aby nie popełnić tych samych błędów. Możliwe, że mamy tu do czynienia z prawem karmy, z prawem przyczyny i skutku. I wszystko zaczyna się od pierwszej wojny punickiej w latach dwieście sześćdziesiąt cztery i dwieście czterdzieści jeden przed naszą erą. I jak sobie zaraz zobaczymy, cytując Wilcocka, te same wydarzenia będą odegrane w późniejszej historii Stanów Zjednoczonych. Cytując Wilcocka, Rzym pokonał Kartaginę w pierwszej wojnie punickiej, która trwała od dwieście sześćdziesiątego czwartego do dwieście czterdziestego pierwszego roku przed naszą erą. To umocniło status Rzymu jako imperium. Rzym stał się tego dnia jedynym supermocarstwem, jak napisał pewien historyk, wojny punickie, z których pierwsza rozpoczęła się w dwieście sześćdziesiątym czwartym roku przed naszą erą, wyznaczają początek przejścia Republiki Rzymu do Cesarstwa Rzymskiego. Jeśli przeniesiemy się dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat w przyszłość od tego okresu, mamy lata od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset dziewiętnastego w Stanach Zjednoczonych. Encyklopedia Britannica wymienia prawie te same lata od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset dwudziestego jako część podtytułu Stany Zjednoczone, imperializm, era postępu oraz dojście do światowej potęgi. Jak widzimy, tak samo jak w starożytnym Rzymie wojny, wojny punickie doprowadziły do rozrostu Rzymu jako imperium i to one wyznaczały ten okres przejściowy z republiki do imperium. Tak samo tutaj później te same lata dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat później, czyli jak sobie zaraz powiemy w następnym cyklu zodiakalnym, wyznaczają tutaj takie imperialistyczne zapędy Stanów Zjednoczonych. Czyli mamy jakby tę samą akcję rozgrywającą się dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat później, mamy te same przedziały czasowe. Jeśli chodzi o te dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat, to tylko powiem wam, skąd się to wzięło. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam was na mój kanał oraz do sprawdzenia mojej książki, w których, w której mówię o cyklach zodiakalnych i wiążą się one z astronomicznym zjawiskiem precesji równonocy, przez co co dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat na nieboskłonie pojawia się inna konstelacja zodiaku, ponieważ cały cykl trwa dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia lat, zwany jest również Wielkim Rokiem bądź Rokiem Platońskim, a ze względu, że mamy dwanaście znaków zodiaku, że dzielimy niebo na dwanaście znaków, to mamy jeden okres znaku zodiaku trwający dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat. I tutaj mamy powtórzoną historię, mamy zakończenie epoki Barana podczas tej historii Stanów Zjednoczonych, podczas wojen punickich, a później w historii Stanów Zjednoczonych mamy dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat później ten sam czas w epoce ryb.
I dobra, mamy fajne podobieństwo, ale ktoś może powiedzieć, że jest to zwykły zbieg okoliczności, ponieważ mamy tylko jeden przedział czasowy. Jednak jak się okazuje, dalej kolejne wydarzenia również się powtarzają. I tutaj dalej cytując Wilcocka mamy: po drugiej wojnie punickiej, która ponownie rozpoczęła się w dwieście osiemnastym roku przed naszą erą, według Helmera i Masona dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat później nastąpiło wstąpienie Ameryki do drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Japończycy wywołali incydent podżegający bombardując Pearl Harbor siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, zaledwie trzy tygodnie przed rozpoczęciem się roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Wejście Ameryki do drugiej wojny światowej nastąpiło zatem w ciągu miesięcy lub nawet tygodni od przystąpienia Rzymu do drugiej wojny punickiej w poprzednim cyklu znaku Zodiaku. Mistyczna moc cyklu Zodiaku znów staje się jasna. Cyklowy odpowiednik Kartaginy w naszej epoce ryb najwyraźniej wydaje się być Niemcami, a druga wojna światowa ponownie postawiła Stany Zjednoczone, Rzym przeciwko Niemcom, Kartaginie. Jak widzimy, mieliśmy pierwszą wojnę punicką, która odegrała się ponownie dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat później, a teraz mamy przystąpienie do drugiej wojny punickiej i przystąpienie Stanów Zjednoczonych do drugiej wojny światowej. No, tutaj mamy już według mnie za dużo zbiegów okoliczności, ponieważ no, gdyby były to zbiegi okoliczności, to to wszystko nie byłoby dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat później. I zauważmy, tutaj podsumowując, mamy, że Rzym to współczesne, to te osiemnasto-, dziewiętnasto-, dwudziestowieczne Stany Zjednoczone. A natomiast no, Kartagina, która uczestniczyła w wojnach punickich, to najprawdopodobniej Niemcy, bo mamy przystąpienie do drugiej wojny punickiej, mamy przystąpienie do wojny przeciwko Niemcom, chociaż nie tylko, to tam kilka krajów brało udział. Co jest bardzo interesujące, ponieważ jak zauważył David Wilcock, kilka postaci się przejawia i możliwe, że są to późniejsze reinkarnacje wcześniejszych postaci. I co zapadło mi w pamięci, to podobieństwo Hitlera do Hannibala. Jeżeli pamiętacie z historii, to Hannibal był tutaj dowódcą kartagińskim, który przeprowadził armię słoni bojowych przez Alpy, atakując Rzym. Ponow- podobnie mamy tu z Hitlerem, ponieważ Hitler tylko tym razem nie zaatakował odpowiednika Rzymu, czyli nie zaatakował Stanów Zjednoczonych, lecz zaatakował Związek Radziecki i znowu tutaj prowadził ekspedycję przez mróz, która się nie powiodła, tak jak ekspedycja Hannibala. Dodatkowo Wilcock zauważył kilka podobieństw, jeżeli chodzi o rysy twarzy pomiędzy Hannibalem i Hitlerem, a samo imię Hannibal e, akurat oznacza z łaską Bala, bądź Bal jest moim panem, a Bal to nie kto inny jak Belzebub, szatan. Czy jak widzimy, Hannibal wcale nie był pozytywną postacią, lecz jego imię oznaczało, że jest on na łasce szatana i no, że Wyznaje szatana, czy jest na usługach szatana? Możliwe. A jak wiemy, no Hitler nie nauczył się, jeżeli to naprawdę jego reinkarnacja, ponieważ dalej robił jeszcze może gorsze rzeczy i doprowadził do jeszcze większych śmierci ludzi na całym świecie, więc raczej tutaj nie było mowy o nauczce. Jednak jak widzimy, te wydarzenia wszystkie się powtórzyły. dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat później mamy nie tylko, wiecie, te same ramy czasowe, lecz nawet jak widzimy, tu mamy przystąpienie do wojny i dwa tysiące sto sześćdziesiąt lat później też mamy przystąpienie do wojny. Oczywiście mamy kilka zmian, tak jak mówiłem, na przykład Hannibal przeprowadził armię słoni bojowych, atakując Rzym, który byłby Stanami Zjednoczonymi w tym przypadku, a Hitler zaatakował Związek Radziecki, nie zaatakował bezpośrednio tutaj w tym przypadku Stanów Zjednoczonych. To mamy kilka różnic, jednak podobieństw jest według mnie zbyt dużo, żeby uznać je za zwykły przypadek. I jak widzimy, no karma wcale nie może się odgrywać w ten sam sposób. No, nie mog- nie moglibyśmy odegrać tych samych wydarzeń z wojen punickich we współczesnym świecie, ponieważ mamy zupełnie inne warunki światowe. Jednak ta, powiedzmy, energia, ta pamięć karmiczna odegrała się w bardzo podobny sposób, dokładnie w następnym cyklu zodiakalnym. Jak widzimy, wykorzystała ówczesną sytuację polityczną, aby te same osoby mogły się wcielić, mogły odegrać swoją karmę, może się czegoś nauczyć, chociaż w przypadku Hitlera się nie nauczyły, i aby mogły postąpić mądrzej. Dlatego mamy tu bardzo, bardzo dobry przykład powtarzającej się historii. I akurat Wilcox znalazł jeszcze kilka przykładów, jednak według mnie ten jest najciekawszy i najfajniejszy, ponieważ jest on tutaj w dużym przedziale czasowym. Nie mamy tylko dwóch wydarzeń, lecz mamy wiele wydarzeń, które no, trwały kilkadziesiąt lat łącznie. Dlatego jak widzimy, historia może naprawdę się powtarzać. Karma i reinkarnacja mogą być prawdziwe i możliwe, że wiele rzeczy trzeba powtórzyć w następnym cyklu, jeżeli e, dokonaliśmy czegoś bardzo, ale to bardzo złego. Nie zapomnijcie wpaść na mój kanał po znacznie więcej odcinków na podobne tematy oraz możecie sprawdzić moją książkę Déjà Vu, czy wszystko już było, w której w szczegółach opisuję zaginione cywilizacje i cykliczny czas. Na dzisiaj to tyle, pozdrawiam Was i do zobaczenia w następnym odcinku.